Witam, Buch Blantowski z nowym filmikiem z G T A pięć. I mam dzisiaj dla Was petardę, mam dla Was w chuj petardę dzisiaj, widzicie, czym jadę, możecie sobie śmigać tym po sesji publicznej. I nie, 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 nie trzeba zrobić, y, całej areny tysiąca punktów, tylko po prostu oglądać filmik i wykonać kilka prostych kroków. Tak, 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 takie to jest proste. Można pojeździć tym zardzewiałym, starym ciągnikiem, który był dostępny kiedyś jeszcze na Xbox trzysta sześćdziesiąt, tam przy tym domu nad klifem stał. Kto pamięta, niech da znać w komentarzach. Petarda na maksa, jak to zobaczyłem, mówię, muszę to nagrać, więc mamy to. Jedziemy ciągnikiem. Żniwa to żniwa na całego, nie? Jak ciągnik to ciągnik, no.
Elo, witam na kolejnym odcinku Bububuszka ojeja.
<laughs>
Dzisiaj wjeżdża konkretna petarda.
O, zaczyna się, chyba się zaczyna, coś mi się wydaje, że się zaczyna. O Boże, Boże, trzeba się stąd ewakuować. Szybki teleport do biurka. Oczywiście glitcha tutaj tego pokazuję na Xbox, żeby nie było, że tam sobie go zrespiłem na, e, na komputerze i świruję, nagrywam filmiki. Nie, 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 nie tędy droga. E, robię nagranie na Xbox. Zresztą kto ogląda filmiki, ten kojarzy. Wydajemy się do hangaru, klikamy ukradnij towar, transport drogowy. No i jeżeli nie zrespi się Wam w tym miejscu, który zobaczycie teraz, za chwilę odszukujecie nową sesję, z powrotem do hangaru, znowu ukradnij troga, towar drogą lądową. Musicie mieć tutaj misję, gdzie teraz pokazuję, niedaleko więzienia przy autostradzie. Lecicie tam, no i wiadomo, sprawa jest bardzo prosta, tak, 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 takie to jest proste. No trzeba tutaj sobie pozabijać ich trochę, żeby ułatwić, a ciągnik jest po prawej stronie, tylko uważaj, mordo, skup się, jak będziesz pruł tymi rakietami, żebyś nie rozpierdolił tego ciągniku, bo naci-, namierza na ciągnik, teraz namierza mi na ciągnik, jakbym strzelił, to bym wywalił go, nie? Także musisz tutaj bezpiecznie, na spokojnie, podlatujesz na bok, tutaj nikogo przy ciągniku nie ma, zsiadasz, biegniesz, wsiadasz. Tak, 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 takie to jest proste, jak podoba Ci się ten nowy, zajebisty trik na zrespienie tego unikatowego, chyba najbardziej rzadkiego, najmniej spotykanego pojazdu w ostatnich latach w G T A pięć. Zostaw łapę do góry, bo takie petardy tylko tu ja dostarczam Wam wszystkie najlepsze, najświeższe i najbardziej pojechane glitche z G T A pięć. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrypcji.
Dajcie znać w komentarzach, co wy na to, jak będziecie, czy będziecie respić sobie tego złomka, czy nie, bo ja jak zobaczyłem, to no od razu musiałem to zrobić po prostu. Zapraszam do zostawienia łapy w górę, jak dotarłeś do, koń-, do końca filmiku. Jak chcesz kupić modowane konto na X, na P C ta, daj znać na Discordzie. Elo.